W dzisiejszym odcinku kto pierwszy zejdzie na sam dół wygrywa, a tor jest naprawdę bardzo długi. Oglądajcie tą rywalizację do samego końca. Zanim zaczniemy jeszcze wyścig, widzowie, szybkie zasady, a więc tak, można się zabijać, zakaz niszczenia bloków i można użyć komendy kill, jeżeli będziecie wiedzieć, że już po prostu jesteście w takiej sytuacji, że nie da się z tego wyjść. Ja wam życzę ogólnie powodzenia. Ważna informacja, nie jesteśmy na Kidowicach, po prostu są tutaj mody z Kidowic, dlatego jest ten portfel, ale znajdujemy się na osobnym serwerze, gdzie każdy ma dostęp do game moda. Biorę sobie pierwszy łuk, no i co?
Daj mnie.
Lecimy, kurde! A, dobra, lecę, dobra, na slajma, dobra,
Aaaa!
Ej, ja się cały czas palę.
git, wylądowałem, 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 oj, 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 dobra.
No widzisz.
Nie, zginąłem! Kurde, dobra, to nie jest takie proste.
O.
Dobra, jeszcze raz na slajma, dobra, okej, na slajma.
Ej, spadłem na dół.
O nie, zginęłam.
Kurde, dobra, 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 pójdę od razu na drabinkę, bo chyba...
Przeżyłem to. Jestem na dole, chodźcie do mnie.
Dobra, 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 luz. Tak, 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 już też schodzę, dobra, ja nie mogę, jaki wyścig, kurde, nie!
Idę. No nie, nie.
A, dobra, słabo, szybko, dobra, co?
Ej, Dawid. O.
Do lawy spadłem.
Dobra, widzowie, zaczniemy w sumie razem odtąd, bo tutaj będzie po prostu łatwiej, no i co? Musimy przejść przez ten labirynt. No dawaj, Vera, dawaj, pierwsza lecisz.
Nie, nie, o, Szymon poszedł pierwszy.
Elo.
No.
Ej, ale wy jesteście, nie?
Kurde, dobra, bo on przejdzie, ty Weronika jesteś nienormalna, ty go puściłaś.
No i nie, teraz ty.
O, dobra, <laughs> kurde, on
Nie!
A, łatwo.
zginął, nie? Jak tak można w ogóle zrobić? Dobra, patrzcie to.
Hop. O.
No, spadaj!
No nie!
Kurde, no! Dobra.
Nie, ja mam jedno serce mam.
Nie obchodzi mnie to. Giniesz, kurde, giniesz, spadaj, kurde, nie ma łatwo, to jest wyścig.
Kurde!
Nie będziesz tak, o nie, ja też
No, Szymon, dawaj.
No ale nie!
zginę, kurde! Nie giń!
Nie zabijajcie mnie!
O, jest, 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 dobra, dobra, nice.
Ja do tego strzelę stąd.
A kurde!
Dobra, ja idę szybko.
Wera się! <laughs> Hahaha, łatwo.
Ej!
Ej, no Dawid!
Dobra, dobra, dobra.
Nie, musi, no nie!
Powodzenia, kurde, ja już idę dalej! Ja już idę dalej, lamusy, ja już jestem przed wami.
Dobra, Szymon, dobra. Daj, ja dam tobie przejść, a ty daj mi przejść.
Rozejm.
Ja już jestem dawno
Nie spychajmy
Wera, rozejm.
przed wami, wy to przegrywacie!
się, bo musimy Dawida popchnąć. Dobra, ja idę.
Spychaj go tu, Wera, spychaj go, co ty robisz?
To gdzie on jest?
Nie!
Spadaj! No nie!
Gdzie on jest?
Co za kurde typ, nie?
Zrzuciłem go. Wera, robimy sojusz.
Dobra, daj mi szybko przejść.
Dobra. Ta sojusz, kurde, spada, nie ma sojusza.
O, no Dawid!
No lecimy w sojuszu, Szymon, dawaj. No Szymon!
Nie ma
No to nie ja, to Dawid.
Nie! Jak to?
Spadaj do lawy, no nie, jest, jest!
No nie!
Jest, dobra, przechodzę to widzowie, koniec, no kurde, trzeba tutaj się sfokusować, nie?
Dawid, chodź tu.
No nie!
Nie, trzeba się sfokusować, widzowie, ja nie mogę, dobra, no ale dymy, o, ty kurde.
Hop, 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 hop,
Dawid, gonię cię.
Zostaw mnie!
hop.
Teraz strzelaj do
O
Gdzie on jest?
niego tam.
nie, nie trafiłem w slajma!
Nie, ja spadłem.
Nie wierzę w to, dobra, dobra, muszę się skupić.
Dobra, ja szybko lecę, muszę szybko iść.
Nie no, kurde, błagam, błagam, błagam.
Ej, bo ja na dole spawn pointa?
Tak, będzie tam dalej spawn point, ale nie ma tak łatwo. Ja nie mogę, to...
Ale na dole, bo ja się lecę cały czas na górze.
O!
No ale nie, no to nie możesz sobie dać, no musisz znaleźć łóżko.
Hop,
Będzie łóżko, jak przejdziesz, to
hop,
Aha, no bo
przejdziesz.
hop.
dobra, dałem.
Łóżka są.
Jezu, bo ja tam nie dałem na ten, na to.
Nie, jak mnie ktoś teraz tutaj zepchnie. Nie! Nie, Dawid!
<laughs> Łatwo! Dobra, lamusy, lecę do przodu, koniec z wami. Teraz już S, teraz już S.
Dawid!
Dobra.
No nie, znowu się spaliłem.
Dobra, nice.
Nice, leć! Nie!
Jest, jest, jest!
Nice.
<laughs> Nie wierzę w to, dobra, spadam 1000 ten, już wolę się killnąć, szybciej będzie, kurde.
Zginęłam!
Ja nie mogę, no widzowie, to jest niesamowite. Dobra, Wera trzeba Kurde, spadaj, no!
Jest na prowadzeniu, tak?
No kurde! Co za bot! Dobra, bo Szymon już jest daleko, trzeba go zepchnąć.
Dobra, dawaj, Szymon, dawaj.
Co, kurde, no nie wierzę w was, no co za boty.
Wera, pomóż.
Co za boty.
Co on robi?
Ja się palę.
No już jest daleko, kurde, no w przeciwieństwie do nas, no. Gdybyście mnie ciągle nie
Wera, spychaj go tam.
Gdzie on jest?
spychali, to bym już to wygrał.
Tam za tobą.
No, no kurde!
Dobrze.
No nie, oni mają sojusz na mnie, no! Ja nie wiedziałem, żeby taką prostą rzecz będziemy
Dawaj, Szymon, dawaj go! Czekaj,
Szymon mnie nie
tyle
uważaj, bo on cię
zepchnął. Ej, Dawid
robić.
będzie ten.
jest głupkiem, on mnie nie zepchnął. Ja lecę.
Dobra, dobra, wy na tych slime'ach na pewno się wywalicie, ja już tam przynajmniej byłem, was tam jeszcze nie było. Wy sobie nie zdajecie
To się
Ja też zaraz
sprawy.
wywalimy, to się wywalimy.
będę.
Wy sobie nie zdajecie sprawy, jakie te slimy
Nie, on mnie zepchnie.
Nie!
są ciężkie, nie? Powodzenia, nie? Powodzenia. No Wera, to już. <laughs> Widziałem to!
No nie!
Dobra, ja to robię. Iść, dobra, robię to. Robię slime, no nie!
Gdzie on jest?
Dostałeś!
Dobra, S, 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 dobra,
Dostałeś, ale jestem snajperem.
Nie, on tego...
mam!
Dawaj, Szymon, szybko!
Mam! Mam! Będę miał mózg, będę miał spawn pointa! Tak, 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 mam już
Wera,
Dobra, Szymon, dawaj,
go!
nie!
Nie!
przechodzimy to na ludzie szybko.
Ale ja go trafiłem.
Dobra, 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 spokojnie, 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 spokojnie.
A, no nie!
Jest! Spawn point, jest! Dobra, mam spawn pointa!
O, dobra, żyję, żyję. No nie!
O! Ale był stres, dobra, mam spawn pointa, kurde, dobra, mogę się już na luzie killać tutaj.
Dobra, ja tam lecę.
Nie ma szans, żebyście to przeszli. Szymek, tepaj do mnie, Wera, dawaj, ty jeszcze, dobra, dobra, tepajcie, nie macie szans, dobra, idźcie sobie na swoje łóżka, zniszczcie sobie to, iść, idźcie sobie ze swoich stron.
Ej!
Dawaj, Wera, dawaj, tepaj. I teraz tak, idź sobie na swoje łóżeczko, każdy na swoje łóżko, tu zaczniemy drugą rundę, bo widzę, żebyście nie dali rady, tam masz swoje łóżko.
Gdzie to? Aha.
I teraz tak, biegniemy prosto, ale można się spychać przez te dziury, to są, let's go, dobra, dawać, o, to jest...
Dobra.
Dobra.
No nie.
Kurde, jaki debil.
No nie!
Nie! Kurde!
Ej, trafiłem cię?
No tak! Ja nie mogę, co za typ.
Ja jestem takim snajperem, człowieku.
Kurde, nie, dobra, bo Wera wygra tam z przodu, no.
No bo ja tutaj nikogo nie zepchnęłam i dlatego wygrałam z pampą.
Kurde.
Dobra, jestem.
Dobra, dobra, jest spawn point, dobra, iść, dobra, dawajcie ze spawn pointa i do łódek, do łódek, każdy ma łódkę, Wera, łódka, o nie!
Co?
Tutaj ile się lodu zrobiło, kurde, to co jest w ogóle, dobra, trzeba ten lód poniszczyć, kurde. Albo dobra, weźcie łódkę, weźcie łódkę, weźcie łódkę, na dole jest łódka, każdy musi mieć jedną łódkę, weźcie łódkę, bo to się lód parowi, bo to jest lód zimowy, biom zimowy, dobra, kurde, ale dym, dobra, dawajcie, przeskoczymy to szybko.
Ale jak to łódkę?
Tutaj miał być wyścig na łódce, ale widzicie, no niestety łódeczka nie działa.
O jest, elo!
Dobra, i teraz uwaga, tutaj, tutaj trzeba położyć łódkę i tutaj trzeba zjechać na łódce, uwaga!
Czekaj, no czekaj, bo mi się zbagowała.
No to weź sobie na luzie, weź sobie, może wziąć.
Ej, to jest moja!
Nie, to jest moja Wera, no!
Dobra, ja już jadę, dobra.
Bo tam jest jedna przecież.
To jest ciężkie, kurde, żeby nie wlać do lawy. O, dobra, dobra, spokojnie, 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 jak na wojnie.
O! Pełnej!
Tylko że to jest wyścig, kto pierwszy, to lepszy, dobra, lecę szybko. O nie, tu jest slime, nie zatrzymam się.
A!
Kurde, dobra, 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 spokojnie, dobra, oj, już, spokojnie, nie.
O, dobra, lecę.
O, tylko nie wpaść do lawy, dobra, git.
Dawid, ty nie jesteś wcale tak do przodu, nie?
Dobra, dobra, ja jestem na luzie, ja jestem przed wami, kurde, 5 metrów, ty. Jesteście, kurde, żałośni, dobra, o, tutaj S, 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 nawet się nie odwraca, nie wiem, gdzie jesteście, ja nawet nie patrzę. O kurde, ile tej lawy, a,
Nie!
Ale mam metodę!
Jezus! O Jezus, dobra, dobra.
Co? Dobra, jest, udało się! Dobra, jestem już blisko. Ale jestem blisko, kurde, dobra, muszę dookoła, muszę... No nie, to tak wolno idzie, nie! Ja przegram, gdzie oni są? O nie, ona jest tu już!
<laughs>
No kurde!
Wera, ja jestem dopiero na tym lodzie.
Ona to wyszła tamtędy!
O!
O ja nie mogę, dobra. Jest tu spawn point, dajcie ze spawn pointa.
Co teraz?
Iść, dobra, okej, każdy jest. Szymona nie ma, jaki lamus, co ty robisz? Ty miałeś to łódką zrobić, typie. Ty z buta tego nie zrobisz.
Chodzę pieszo.
Dobra, Vera, my idziemy dalej, to jest wyścig.
No dobra.
Tutaj musisz wejść, no i musisz znaleźć drzwi, żeby iść dalej. Okej, dobra.
Co to jest? Ja się boję wody.
O kurde, dobra, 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 trzeba drzwi, musisz szukać drzwi i w nich sobie brać powietrze i zejść na sam dół. Dobra, ja sobie biorę tutaj, iść, dobra.
No.
No nie, znowu jestem ostatni.
Okej, patrzę. Dobra, lecę tam, lecę tam, widzowie, ja speedrunuję, ja nie mogę, dobra.
Szybko.
Robię taki speedrun, dobra, nie macie szans w ogóle, kurde, dobra, ja lecę nawet w te niżej, dobra.
Dobra.
Lecę tutaj, iść, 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 dobra, okej, i teraz trzeba iść, dobra, idę tam. Ja nie wiem, czy ja zdążę, widzę, to jest chyba najcięższa rzecz tutaj akurat ta woda, bo jak tutaj się zginie, to się robi to od nowa, to strasznie długo trwa. Dobra, ale spokojnie, tutaj widzę, że... O nie, ja to już zrobię... Dobra, to robię całe, robię to. Lecę!
Zaraz
Nie, nie
Dawaj!
zepnij go.
zdążysz.
Jestem na slajmie, dobra, muszę się odbić. Dobra, iść, dobra, na spokojnie. O Jezu, to jest creepów. Uważajcie, to są creepy, żebyście nie zginęli od creepów.
A!
Dobra, spokojnie, dobra, tutaj tak. Iść, o nie, to już to chodzimy powoli na dół. Let's go, już.
Ale czemu tu są jakieś pająki?
Powoli jest meta, dobra, okej, okej, nice, dobra, jestem na dole, dobra, dawajcie, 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 dobra.
A, no przecież ja zginę.
Dam tutaj, widzowie, Night Vision każdemu, żeby tutaj było wszystko widać elegancko. Efekt GIF, proszę państwa, małpa, małpa, al, małpa, al, okej, dobra. Minecraft i wpisujemy Night Vision 9999, proszę bardzo, dobra, okej, iść.
No dawaj, dzięki. Ej, i to nic nie dało, nie?
O. Dało, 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 wszyscy mamy.
Zombie.
Vera, ty masz Night Vision? O kurde.
Tak, mam. Dobra, ja idę, ja idę.
Dobra, dobra, dobra. Nie, no to nie, dobra, wbijam do labiryntu też, dobra, widzowie, kolejne wyzwanie labirynt, dobra, let's go.
A.
A Szymon gdzieś w ogóle jest z tyłu, kurde, dobra, to jest w sumie pojedynek między mną i Werą.
Jest, dobra, spadłem na slime'a jakiegoś.
No nie, ja się boję labiryntu.
Może, że on wygra. Jak na slajma? Że tutaj? O kurde, on już jest blisko, on wchodzi do labiryntu. Dobra, trzeba się pośpieszyć, kurde. Tutaj te zombiaki nie ułatwiają
O
Creeper.
rzeczy.
kurde.
O, szybko, szybko, szybko ten labirynt, kurde, widzowie, bo to jest wyścig. O, nie mam kwotę. O.
Ej, pół HP mi zostało.
Gdzie tu?
Hop.
O nie, tu jest źle! Nie, ja poszedłem w złą stronę, kurde, nie wierzę.
Hop.
To nie jest w tą stronę, dobra, jeszcze raz, muszę wrócić. Kurde, tu się też nie da wrócić. Vera wie, gdzie jest dobrze, no nie!
A!
To było w kompletnie drugą stronę, kurde, tu jest zombiak, ała, nie bij, dobra. Spokojnie, widzowie, gigantyczny spokój, dobra, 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 lecę tędy, dobra, iść, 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 dobra.
Dobra, na pewno mi się uda. Co ty gadasz? O nie!
Nie, ty jesteś na tym, na wyjściu?
Nie.
Dobra, git, git, git.
Ja jestem obok Wery chyba.
Nie, oni są tak daleko, widzowie, kurde, dobra.
Tu się da przejść? O, dobra, tu się da przejść. Okej, dobra, git, nie widziałem tego.
Teraz zaczął się.
Czekaj, o, jestem, jestem!
Nie widziałem tego przejścia. Nie, no nie gadaj, że jesteś!
Co, mam iść dalej?
Lewo.
Nie, no czekaj, kurde, jak ona jest?
Jestem!
Dobra, dawaj, Szymon, idziemy.
Jak?
Jest, prześcigłem Dawida.
Jak wy, no to idziecie dalej,
Dropper!
Dropir, dropir.
kurde, dobra, dropper to tam jest S akurat.
No, a, trafiłam za pierwszym razem.
No nie, a ja nie.
Nie, no nie wierzę w to, kurde, szybko!
Dobra, poczekam na was.
O, dobra, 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 tędy, tędy, tędy.
No ej, ja trafiam, ale ginę.
O, kurde, tam trzeba było iść, dobra, widzowie, wiem, widzę rozwiązanie, widzowie, dobra, mam. O, ja nie mogę, dobra, przyszedłem, możecie iść dalej, na spokojnie, przecież to jest
Jest, dobra.
Dobra, to ja idę, ja jestem już.
wyścig. To jest wyścig, tylko żebyście wiedzieli, co robić, kurde, ja wam nie wytłumaczyłem, dobra, mam,
A nie, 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 kurde, kurde, kurde.
Vera, no nie wywalaj się.
dobra, mam. Jest spawn point, dobra, lecimy w dropera, widzowie, let's go! Iść, dobra, na spokojnie, jak na wojnie.
Dobra, dobra. Dobra, dawaj, Szymon, dawaj.
Nie! Nie, dobra, szybko, szybko, kurde, gonią.
Vera, wygrywamy to.
Gonią mnie, gonią mnie, w sensie są przede mną, dobra.
Dobra, dobra. No chyba ty nas gonisz, bo my cię już dawno dogoniliśmy.
Dobra, jestem, jest dropper, przeszedł, iść, dobra, i lecimy, dobra, jest parkurek, dobra, łatwo, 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 dobra.
Jakiś różowy pokój.
Sniper Dave! Sniper Dave! Robi to, bo to Sniper Dave!
Nie!
Kto by chciał? Łatwo jest!
Dawid!
Ale łatwo, łatwo, łatwo.
Ja cię jakoś nie spychałam.
Ale łatwo, to jest wyścig, to jest rywalizacja. O nie, Szymon mnie teraz może zepchnąć, a dobra, on nie widzi. Ha, łatwo. Iść, iść, iść.
Szymon, spychaj go!
Nie, nie rób tego. Nawet się nie waż. On już jest na tych drzwiach, kurde!
Lecę. No.
A, dobra, mam! Kurde, dobra, trzeba go gonić, a ty Vera będziesz wiedziała, które są dobre. Tutaj widzę, trzeba wejść w odpowiednie drzwi, żeby nie zginąć. O, iść, dobra, o nie.
Dobra, hop, hop, hop,
Kurde! A, tu nie ma wyjścia, trzeba tędy, kurde, on jest tam dalej! Nie, gonię go!
O nie.
Kurde.
hop.
Dobra, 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 tutaj tak, dobra, okej, okej, okej. Iść. Dobra. Kurde. Giń!
A bo to jesteś ty?
Kurde, giń!
Dobra.
Giniesz! A, dobra, ten trzeba...
A, wy mi pootwieraliście drzwi, dzięki.
Kurde, co, jazda, jazda!
Nie!
Jazda, jest, wygrana!
Nie jazda!
Dobra, jest, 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 jest spawn point, dobra, gdzie jest, gdzie oni są? Dobra, tam jest Szymek, dobra, nice. On sobie nie dał spawn pointa, ty sobie Szymon spawn pointa nie dałeś, co za bot! To był spawn point, o nie! O kurde, wpadłem do lawy. Dobra, mam chyba spawn pointa.
Dobra, tepam do Wery.
Co? Co do Wery?
No czemu tepasz?
Nie ma! Nieuczciwstwo!
To nie uczciwstwo, bo zapomniałem swojego pointa, bądź miły.
Nieuczciwstwo! Nie, nie. No dobra, jeśli będzie, dobra, okej.
Szymon, rób tak jak ja.
Ja lecę dalej, widzę, tu nie ma czasu, dobra. Okej, dobra, to jest S. Slime'ami, iś, iś, widzowie. O,
Dobra, spawn
Dobra.
już tu jest meta, to już jest praktycznie meta.
point.
Ja nie mogę, widzowie. Ale to jest ryzyko, dobra.
Gonimy go, gonimy.
Dobra, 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 to mam to, okej, dobra.
Nie!
Na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
Czekaj go.
Nie, zostaw mnie! <laughs> Dobra, mam! Jest! Spawn point! Iść, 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 lamusy, dobra, teraz macie wy przesrane! Ja was, jak was zastrzelę, to wy tyle spadniecie, kurde! Dobra, Sniper Dave!
O!
Sniper Dave!
Zostaw mnie, Dawid, proszę cię!
Let's go! Let's go! Nie ma łatwo, dobra, lecimy dalej, widzowie. O, ja nie mogę, dobra, dobra, dawajcie tepa do mnie, dobra, miejcie to ułatwienie, kurde, dawajcie tepa, ale czekaj, jeszcze stój.
Dawid!
Dam wam tego tepa, miejcie, kurde, to ułatwienie, ale już bym ten wyścig normalnie wygrał. Dobra, uwaga, Vera, tepaj, tepaj. Stój, synek, dajcie ze spawn pointa. Spawn point, spawn point, dobra, widzowie, zwolnimy tu na chwilę, niech mamy trochę łatwiej, dobra.
Dałem se.
Okej, i teraz tak, każdy wbija w łódeczkę.
Gdzie to jest jakieś łóżko?
Tutaj, każdy wbija w łódkę. No i płyniemy! Kto pierwszy na dole wygrywa!
Ja będę pierwsza!
O, kurde! O nie, to jest lawa!
Nie!
Dobra, spokojnie.
Łatwo!
No i ja i wpadłam, że tak powiem.
Spokojnie.
Jest!
Nie!
Wygrałem!
No nie, no jak, ale oszukałeś tor! Oszukałeś tor! Wpadłeś na bedrock!
Muszę się
Jaki
Finish!
tepnąć do was.
oszust!
Jak ten! Jak to było?
Jaki oszust!
Taka gierka była.
O! Jak to nie? Ja byłam druga.
Ja nie mogę. Co byłaś druga? Ja byłem drugi! Jesteś trzecia!
Pierwsza byłam.
A ja w ogóle powinienem być pierwszy, kurde, bo mam 5 razy fory dałem. Dobra, widzowie, zadecydujcie w komentarzu, kto tak naprawdę ten wyścig wygrał i subskrybujcie kanał, żeby było więcej takich odcinków.
O.